Let's do this.
Hej, hej, z ogromną, z ogromną przyjemnością zapraszam Was dzisiaj do GTA Online. Zagramy sobie heisty, tym razem jednak dwuosobowe. No, z kilku względów. Po pierwsze, wstęp do napadów można zrobić tylko i wyłącznie w dwie osoby. To po pierwsze, a po drugie, tak jakoś ostatnio się wydarzyło, że trochę nam się ekipa rozsypała, nie nic poważnego. Graba zachorował, Izak grał w Counter-Strike'a, Seto odwoził dziewczynę na dworzec, więc zostaliśmy z Juchim, ale zabawa była przednia. Rzućcie okiem na to i niech to będzie zapowiedź tego, co będziecie mogli niedługo zobaczyć w czteroosobowych heistach. Ja bawiłem się świetnie, już jakby ten wstęp nagrywam po, ale dobra, rzućcie okiem na to, oceniajcie, subskrybujcie i bawcie się dobrze. O kurde, jakaś ty elegancka, Juchi.
<laughs> Można jechać.
Dobra. Jeszcze tylko sobie Lestera oznaczę na mapie. Wow, chyba jakieś nowe kawałki lecą.
Jakie ty radio włączyłeś?
Wiesz co? O, to nie ten guzik.
Ale motor masz fajny.
Przypomnij mi, jak się radio włącza. Znaczy sprawdza krzyżakiem, czy...
Lewy krzyżak. Krzyżak w lewo.
To leci worldwide, worldwide. A co mówiłeś, że co mam ładne?
Motor.
Nie no, stary, motocykle to ja mam takie, że wiesz.
Ładny jest.
No, ja mam trzy motocykle, najbardziej ten, największą miłością je darzę. Też do tej muzyki nie jestem przekonany.
Dlatego tak zawsze krzyczysz na nas.
No tak, jak mi niszczycie motocykle, kurde.
<laughs>
Ja w GTA 4 tylko motocyklami jeździłem. Niczym innym więcej nie byłem w stanie, tak szczerze mówiąc.
Ja tam nie jestem przekonany za bardzo do motorów.
Motocykli, motory to w pralce. Tam mnie tak napastowali, jak jechałem na żywioł Riders, wiesz. Mówiłem, motor tam, wiesz, motor to w pralce. A ci motocykliści, którzy, wiesz, jeździli na Harley'ach, nie? To mówi, tam motor, motocykl, co za różnica, nie?
Tak?
A ci, co siedzą w internecie i się popisują, to wiesz.
No właśnie. Dla mnie zawsze Harley Davidson, te motory, to tu, co chodzi jak ten, to jest motor. To jest motor dla mnie.
To jest w ogóle motorcycle, nie?
Zawsze tak sądziłem.
Motorcycle. Ja nie wiem, czy ty możesz wejść też od Lestera, dostać tą misję, co ja...
A, nie mogę. A poczekam.
Ale to poczekasz sekundkę? Dzięki wielkie.
Jasne, że tak, jasne.
Oh, yes, come in, come in. It's good to see you again. Been a while.
I motor ukradnę.
Yeah, I've never been good at small talk.
Ej, błagam cię.
I don't have many friends. I do sometimes meet people online, and then I arrange to meet them out in the real world, and then I go there, but I hide and I watch them, and I think, wow, now you are experiencing 1% of what I felt my entire childhood when I spoke to a girl. Wow.
Czemu Lester mi opowiada o swoim problemie z dziewczynami?
I never told anyone that before. <laughs> Feels good to talk.
<laughs>
<laughs> So, <clears throat> I know you've
Może do czegoś pije?
Chryste, myślisz?
been complaining, but
No.
Średnio jest atrakcyjny.
you weren't ready. Now,
Wiesz, cały czas o lasce chodzi, to co się dziwisz?
just maybe you are ready to do real work.
Ja jestem za to ekstra przystojny, przynajmniej w tej grze.
I mean, are you interested? Because if you are, I have a few things coming down the wire soonish. If you want, I'll contact you. But don't let me down on this. I'm putting my neck <laughs> on the line, and I like my neck. It's my best feature. Aside from my sparkling conversation.
Dobra, załatwiliśmy jedno, wyrzucił mnie. Znaczy już obgadaliśmy chyba wszystko. To jest taki, mówiłeś, dwuosobowe przygotowanie. Kurde, co to jest? A, ktoś do nas dołączył.
To jest nowy pojazd chyba dodany.
Ale... No widzę, ładnie wygląda. Skakujesz, Juhi?
Skakuje.
Jaki jest teraz plan, jak już z Lesterem obgadałem?
Teraz musimy poczekać na telefon od niego. Zadzwoni do ciebie i wtedy będziesz musiał się do domu udać i misję będziemy mieli. Czyli najlepiej do domu jechać i czekać na telefon.
Dobra.
On szybko dzwoni.
O ile GTA będzie dobrze działać, nie? Bo się może okazać, że GTA uważa, że nie mam 12 poziomu i nic z tego nie będzie.
A
No to nic.
taki mieć w prawdziwym życiu motor. Motocykl.
Motocykl. <laughs>
<laughs>
Ja już się wolę cwaniakom nie narażać. Niech mają motocykl, no. Dobra. Tam na ścianie są też te wszystkie detale dotyczące tych w domu, nie?
Tutaj dodali... Co?
Na ścianie są te wszystkie detale dotyczące napadów.
Mhm. Tak.
A co dodali?
Słucham?
Mówiłeś, że coś dodali, ja ci przerwałem.
Dodali fajny samochodzik, Kurumę. Kuruma?
Mhm.
Kuruma. Opancerzony jak diabli. O, mój samochód.
No bo tutaj stąd cię zabrałem chyba.
No i teraz musimy niestety czekać na telefon.
Dobra. No teraz żyć.
No nie wiesz, że teraz wjechałem. <laughs>
No, kask ci się przyda teraz. Ostatnio opróżniłem trochę w garażu, żeby mieć miejsce na następne wozy.
Wow.
Ale elegancko to wygląda, co?
Bardzo elegancko. Ale tu nadkola temu mógłbyś zmienić. Takie szare, co to jest?
Mi się podoba. Ale może masz rację.
Ale...
Dobra. Chyba tutaj do mieszkania jest przejście. O, Lester!
All right, we might be ready to move on this thing. If you want the work, you'll get a knock on your door any minute.
Dobra. To muszę teraz do góry śmignąć do mieszkania.
Okej. Tak jest. Sancheza masz tego.
Wydawało mi się, że tutaj można tędy wejść do domu. Ale...
Tu, Roki.
Aha, przecież winda jest, kurde, widzisz? Patrz, jak żeś rzucił ten hełm. Kto tu będzie sprzątać? Myślisz, że ja mam sprzątaczkę?
No, biorę przykład z siebie, też rzuciłeś, to ja za tobą, no co?
Okej. Ty, jak to, gdzieś ty się wydostał? Wydostałeś się? Ja nie mogę stąd wyjść. No nie do wiary po prostu. A, jest.
Na górę wjechałem.
No. Nie chciało mu się wjechać coś. Dobra. Powiem ci, że takie mieszkanko jak jest tutaj, to spełnienie moich marzeń. To znaczy ja nie potrzebuję jakiegoś wielkiego domu czy coś, tylko gdzieś tam mieszkanie w wieżowcu. Jeszcze taki garaż to już w ogóle czad.
No, bo lofcik jest ładny, naprawdę lofcik ładny jest.
No, no.
Kuchnia, jadalnia, duży salon.
A czemu lofcik? Tak się mówi na mieszkania tego typu?
Z amerykańskiego mieszkania w blokach, wieżowcach to lofty się chyba nazywają, z tego co pamiętam.
No w Polsce lofty to są takie mieszkania, które są budowane na bazie starych jakichś takich faktorii, fabryk opuszczonych.
A, wiem.
No, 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 no. Ale możesz mieć rację, bo teraz jest zresztą taki film w kinie był Loft. Właśnie o takim mieszkaniu. Sobie grupka facetów wyjęła, znaczy grupka facetów sobie wynajęła takie mieszkanie, żeby laski tam sprowadzać i żeby żony się nie dowiedziały.
<laughs>
Nie oglądałem, bo mi się wydał cały pomysł idiotyczny, ale... Dobra.
Okej, teraz musisz zacząć i mnie zaprosić.
Powiedz mi. Dobra, no tutaj mam taką dużą literę H w tym pokoju.
Okej.
Dobra.
I prawy krzyżek.
Dobra, dobra. Masz. Okej.
O, już jestem. Ha!
No elegancko.
Bo w tym samym mieszkaniu byliśmy, dlatego nas zaprosiło. Fajnie. To jest dobrze pomyślane.
To super. Jak z poziomem trudności?
Łatwy albo trudny, to zależy od... To będzie ilość policjantów i ich skill w strzelaniu, z tego co wiem.
A, dam sobie normalny. Jezu, cała amunicja.
Okej.
Żeby całą amunicję wykupić, musiałbym zapłacić 85 tysiaków.
Ile?
85. No wiesz, ja mam te wszystkie C4, wiesz, RPG i tak dalej, nie?
Matko, ja...
No.
Gdzie ty tą amunicję całą zużyłeś?
Stary, ostatnio żeśmy...
<laughs> Aż tyle.
Ja nie wiem, czy pamiętasz, ale ostatnio żeśmy na pociągu jechali i strzelali do policji, która nas ścigała. To już kawał czasu temu, ale...
Pamiętam.
No. O. Dobra, chyba się zaraz będziemy za to zabierali. Kurde, nie mogę się doczekać tych hajstów, ale ostatnio ciężko nas zebrać wszystkich.
Ah, yes, this will do very nicely.
Oj tak.
Very nice place you've got. Very chic.
Ale my nadal nic nie mówimy, to jest najlepsze.
Nothing like a bourgeois bank to remind me of how strange Los Santos has become.
Szkoda trochę, ale...
<laughs> In my day, the psychos at least had the dignity To be psychotic. Nowadays, it's all about home furnishings street.
Brakuje mi tego systemu ze Star Wars The Old Republic, gdzie każdy bohater ma swój głos i swoje kwestie.
A twoją osobowość.
Because this,
No, no, no.
it's not it, but it's something. It's something <laughs> very big. And it's not quite ready yet, but I wanted to see how you're doing. What I've got is a Fleeca Bank franchise. And it's nothing too complicated. There's no buy-in. Now, normally, there would be a buy-in. You would put in money up front, we would arrange the job, and you would pull it off.
Chcesz być kierowcą czy wiertarką?
This time, I'll cover the upfront costs.
Kierowcą.
Call it the price of getting a look at you. And there's no risk to you.
No nie wiem, wiesz, wiertarka brzmi trochę nieludzko, więc...
Unless, of course, you end up getting locked up or shot. So, what do you think?
Widzę, że te bez kamizelki postawiłeś na urodę.
Tak.
Questions, comments, concerns?
Ja jestem jak z Paydaya dwójki.
All right. What are you waiting for? Let's go see this place.
Szykownie i stylowo.
W ogóle to jest bardzo paydayowy pomysł. A nie wiem, czy czytałeś, ja właściwie tak, na iRocku jest artykuł o tym, że twórcy Paydaya biorą się za grę na bazie The Walking Dead. I to może być bardzo fajne, bo to no, będą wykorzystywali te pomysły raz, że z Paydaya, dwa, że to może być bardzo ciekawe, ja.
A nie. Chcesz prowadzić?
Tak, już zaraz wsiadam.
It's over. Come on.
Bierzemy Lestera ze sobą.
Tak.
Bardzo się szykuję. Ja lubię takie ciekawe rzeczy.
Take us to the Fleeca on Western Highway, near 2 Mile.
Mhm.
Ja zawsze mówiłem o sobie, że nie jestem let's playerem, nie?
Word of warning, we are on the job right now.
Bo ja zawsze lubiłem newsy, publicystykę, ale z drugiej strony myślę sobie, że trochę jestem, bo też lubię tak pograć i ponagrywać.
Don't let the cops notice. Come after us, we call it off.
Teraz jak nagrywam Battlefield Hardline, ale dobra, nie będę przeszkadzał, bo też pewnie chcesz.
So, my taciturn friends, I suppose you want to know how we're doing this.
Nie, nie, nie. Mów, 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 mów. Bardziej mów.
<laughs> Well, funny you should ask.
Nie, no chciałem tylko powiedzieć, że strasznie dobrze się bawię przy nagrywaniu Battlefield Hardline, naprawdę świetnie.
We're driving out to the bank, taking a look at it, picking up some equipment, and then heading
No ja będę musiał to
Ja no.
back to make our plans.
przechodzić.
Not very complex at all, really.
O, polecam, naprawdę, kampania jest naprawdę świetna.
We're not going in, we're not poking it with a stick. We're just sitting back, taking a look.
A ile już grasz już nią?
You see, I like my stores and I like my banks.
Ech, tam mam zapisane 11 godzin, jestem na 8 misji z 11.
They cross the street and unaware they're being watched.
Uuu.
Ale ja często wracam do poprzednich misji, żeby jakichś dowodów poszukać, wiesz, podwyższyć poziom trudności, takie rzeczy.
All right, so why this bank over all the other banks in the state?
A.
Why does fortune favor this one?
Ale czekaj, bo nie będziemy wiedzieli, o co chodzi w akcji chodzi.
Another good question.
A nie, ty wiesz, to już zrobiłeś, nie?
Those good questions. You're like a child whose parents think it's clever, or the IRS.
Musimy napaść na bank, na placówkę Fleeca, na bank. I chodzi o to, że nie kradniemy pieniędzy, tylko w jednej skrytce coś jest schowane.
Well, this bank's got some safety deposit boxes, and in one of those safety deposit boxes are some bonds being hidden from the tax
Obligacje.
Mhm.
man, and no one's going to report missing.
I jedna osoba jest kierowcą, druga osoba ma wiertarkę i musi się wiercić do środka
All starting to make sense? Security should be light. Well, relatively light.
do tej skrytki.
Light if your daydreams are raids on the Union Depository.
O, brzmi ciekawie. Ten samochód Lestera to...
Quite heavy if your day job is turning over liquor stores and gas
<laughs>
Mogliśmy...
stations.
Ale przynajmniej nie zwraca uwagi, nie?
And the bonds in the box will be worth more than a few rumpled notes from the till, so the minor escalation is
Bardzo neutralny.
No, no, no.
worth it, if you can handle it. Plus, you know, Sea view.
Dobra.
<laughs> Nothing like staring at the ocean while you contemplate money and power,
Już uderzył.
Ja nie, u mnie nic nie uderzyłem.
incarceration, homicide, you know, all those weighty issues
A u mnie uderzyłeś. <laughs> Ugniecenie z przodu.
Nie, to jest lag, no patrz co za ten...
first foray into serious armed robbery. I'm assuming you're kind of a cerebral crew, because otherwise this whole not talking deal just put you on the spectrum, right?
Ciekawe, że się takie rzeczy zdarzają.
<laughs> Okay, well, how about we just get there and see where we're at?
Okej. Ogólnie misja jest bardzo fajna. Na początek, na rozpoczęcie jest bardzo fajna, bardzo ciekawa.
No ja właśnie liczę na te hejsty. Znaczy strasznie też szkoda, że nie można w piątkę pograć, bo Izak zawsze jest gdzieś tam, wiesz, wyłączony z tej zabawy. Ale no, z drugiej strony on też ma bardzo mało czasu. Ten Counter-Strike go zjada. <laughs> Kompletnie pochłania.
Oj tak.
A tutaj trzeba się zatrzymać. Co też jest zrozumiałe, bo fajna giera.
There it is.
Okej.
Take a look. Drink it in. I've patched into their security feed on my cell.
Flika, Flisa.
Take a look. What are we looking at? Small joint, not much security.
Naprawdę przypomina to Paydaya i to jest dobre, to jest dobre.
Absolute crap.
No. Payday wprowadził kilka fantastycznych pomysłów, które można realizować tak w otwartym świecie.
Deposit boxes, little bodies, how to turn this into a screenplay.
Dobrze by było tutaj, żeby dali opcję planowania własnych heistów.
Boxes are in the back behind a safe door. You want box number 167.
A tworzenia?
Tak, tworzenia własnych, tak.
Yeah, it's right on the highway. Good access. That works for you.
Może dadzą, to zobaczymy, jak wygląda w ogóle ten układ heistów w takim czteroosobowych może.
Now, quick, but also work for the cops. Response time.
Bo mają trochę narzędzi do tych wyścigów i do tego wszystkiego.
Okay. Enough of this peeper crap.
Dokładnie.
Let's go to the garment factory.
<laughs> Okej, musimy...
Dobra.
Now, when you hit the bank, you're going to need to hack into its security
Roki,
Ja u mnie nie
system.
lusterko,
uderzyłem.
I've written a neat little
lusterko!
U siebie nie uderzyłem.
program that'll do most of the work for you, but it's probably a good idea for you to familiarize yourselves with it.
Dobra, trochę uderzyłem.
You, in the passenger seat, I've sent it to your phone. Take it for a dry run, keep your hands steady, and maybe the wet run won't be a disaster.
O matko.
Dostałeś coś, ten... Instrukcję obsługi.
Tak. Cholera.
Co się stało?
Myślałem, że... Nie, bo to jest tak. Hakowanie wygląda w taki sposób, że jest płytka PCV-ka i są coś takiego jak tron.
Aha.
Z punktu A do punktu B taka kuleczka leci sobie i trzeba przelecieć, nie dotykać krawędzi.
Okej, przelatywanie kuleczki w porządku. Shit. Dobrze, dobrze.
I właśnie...
No ważne, żebyś wiedział, o co chodzi. A co? Nie udało ci się?
Nie, ja chciałem, żebyś ty to miał. Bo to jest fajne.
Nie, no daj spokój.
Paige, she's my assistant.
Jestem za stary na zabawy z kuleczkami, naprawdę.
She's gonna get us what we need, and then she's gonna saw me in half.
Odwiozę tylko Lestera, spróbuję nie rozwalić tego jego auta.
<laughs> No? Didn't like that one? You don't make it easy.
Tak, w GTA gram na komputerze teraz aktualnie, tak.
<laughs>
Tak.
Paige, it's Lester. The place looked Nothing we weren't expecting.
No
Hakowałem GTA.
Together, hard copies of the notice.
pecetowa wersja, no...
Yeah, plus all the equipment stolen.
Prędzej czy później będzie dostępna, kurczę.
I'll be over to collect it with
Jakby wersje konsolowe mają ten jeden duży problem, to są kłopoty z siecią, tam czasami się coś popsuje.
yeah. Charming as ever. Okay, see you soon.
Natomiast, no kurczę, wszyscy czekają na pecetową i to...
Just loading the hardware into the back of the truck.
Więcej osób będzie mogło grać, więcej ludzi gdzieś tam, z którymi coś możemy wspólnie ponagrywać.
Job, beware. On a job, your attire will determine much more than performing.
Chociaż przypuszczam, że nigdy nie będziemy grali więcej niż 5 osób, ale będzie po prostu łatwiej ekipę zgromadzić, bo...
The uniform. If you're likely to be seen by civilians, be provided with a couple of
Do wyścigów i co jeszcze.
No, do wyścigów.
masks. Then when you go into the bank, you can choose one that goes with your eyes.
No, wyścigi to możemy robić więcej osób, będzie czad.
<laughs> And hey, there's the added bonus of none of your favorite comic convention outfits being linked to a major crime.
Ale przede wszystkim zauważyłem jedną rzecz. Nieważne jaka gra na konsolę, to jeżeli chodzi o multiplayera, to są problemy.
<laughs> Whoop-de-doo. Where were we? Ah, mask.
No, mimo wszystko, że konsole są, wiesz, właściwie taką mają zamkniętą architekturę i te sieci powinny być jakoś sensownie przygotowane.
Hey, you notice? We'll go over there, pick her up, go back to your place to plan this thing. Talking to the planning board later, that might be helped by a visual aid.
To są cały czas problemy.
The rest is pretty self-explanatory. Listen to me, do what I say. Bullets go in here, come out there.
Nie wiem, czemu tak jest, ale...
Wiem, że kupujecie na PC.
Keep your mouth shut.
Wszyscy na czacie kupują na PC. Tak, wiem.
I couldn't resist.
<laughs> To jest normalne.
No.
Passenger seat. Did you get into their network? Good work.
To jest zabawne.
Tak samo z czwórką było.
There she is.
To jest zabawne, bo wiesz, bo giera się świetnie sprzedała na konsolę, a przypuszczam, że na PC to się sprzeda równie dobrze. Nawet właściciele konsol, którzy mają dobry sprzęt, będą chcieli pewnie, wiesz.
No.
I should be using my cane.
Nice to meet you.
Okej.
Dobra.
Oj, oj, oj!
<laughs>
<laughs> Przepraszam. Ja przepraszam.
O, stary, no daj spokój, popatrz na niego, no.
<laughs>
Glebę zrobił, no.
Ja przepraszam.
Dobra, nawet się nie pogniewał.
Back to your place.
Widzisz?
<laughs>
Strasznie fajny klimacik, że te przygotowania do online. Ja w ogóle strasznie lubię kooperację.
Is it all there?
I think so. You want to get out and check?
A bo kooperacja to jest...
I jedna z lepszych gier kooperacyjnych.
Or are you happy sitting there
Mhm. Tak, tak.
Genialnie się gra w kooperacji.
your butt imprint in your easy
To jest coś niesamowitego.
No.
To jest przednia zabawa.
I'll take your word for it.
Jeszcze jeżeli we dwóch czujecie klimat, jakby najlepsze kooperacje, jakie miałem, to raz z Rojem w Battlefield, ale jak jeszcze żeśmy...
It should all be there. The clothes, guns, headsets, analog, masks, files, all the Pinkerton surveillance work.
Ja wiem, że ludzie lubią gadać, kiedy my gadamy o filmach, o takich, wiesz, rzeczach.
Make us all look nice little conspiracy tunnel
Hmm?
Natomiast ja pamiętam nasze kooperacje, jak żeśmy się skupiali tylko na grze i to
robbery charge waiting to happen.
They're gonna charge us with thought crime?
było mega, mega fajne, wiesz, taki ten...
Not so much thought as everything crime.
Naprawdę tak było czuć grę drużynową.
You'd be caught with your pants down and a hard on
A druga taka moja ulubiona kooperacja to z Grabą w Dead Space 3. No, po prostu tak się świetnie w to bawiłem.
Well, they're not getting caught. These are professionals.
So I hear.
A, Dead Space, no.
No bo my z Grabą mamy bardzo podobne
The cheapest professionals buy.
I like to think of it as investing in your talent.
podejście do gier i wiesz, świetnie się gadało, świetnie się ten świat, wiesz, podziwiało we dwóch.
And until you and me start playing low-rent Bonnie and Clyde, that's the way it's got to be.
Super sprawa.
Ale Dead Space jest tak stworzony z tą kooperacją, że to jest prawda.
She didn't mean anything by that, by the way. She's just being brusque.
On jest zrobiony tak, że faktycznie można go zagrać w kooperacji. Te dwie postacie są różne, niezależne. Pierwsza ma coś do powiedzenia, druga ma coś do powiedzenia.
I dobrze się tego słucha.
No.
Gra.
Kurde, w ogóle nie słuchamy tych ludzi, którzy tutaj... Oni coś mądrego mówią, no ale ten... Mniejsza z tym.
Głośnić Rock, a Rock jest głośno. To jeszcze raz podgłośnię.
Ja jestem. Przygotowanie do napadu zaliczono. No, jak to? Rok platyna, juchi złoto?
No. Więcej roboty robiłeś.
Ciekawe czemu.
Ja siedziałem i...
Aha. No, spoko, spoko. Spoko.
Okay. Now, Paige will set
Strasznie fajny klimacik. Ale ta babka trochę
Okej.
the board for you.
faceta przypomina.
Page. <laughs>
Okay.
I'd let you do it if you could reach. I mean, I didn't see any milk crates.
Był taki facet, taki magik w Las Vegas, Angel się nazywał i on przypomina,
To jest dobre.
The most important thing to look for in an employee is respect.
ona go przypomina.
You can't get anything done without respect.
Strasznie mi się też podobało w GTA 5, w tej kampanii, że mogłeś sobie dobierać ludzi do akcji na podstawie ich umiejętności.
Where was I? Oh, yes. Room. Set up this board on which you will plan your scores.
A.
You'll use it to set out the prep work you need to do, select your
No tu będzie umiejętności, wiesz, gracz, to będą jaja totalne.
No.
crew, figure out how the take from a score should be set up.
Ty patrz, po polsku jest na tablicy napisane.
You need crew to take a score,
Kurde, postarali się.
A, jest. Nie zauważyłem na to.
but only one person can be in charge.
O matko.
Nie, to jest fajne, bo z reguły są tylko napisy, wiesz, nałożone na grę, a nie w grze same te...
Is that right? <laughs> All right.
<laughs>
<clears throat> You're only going to need one thing for this job.
Babka ma na plecach ma taką błyskawicę, to strasznie przypomina okładkę płyty Metaliki Ride the Lightning.
I marked card. Someone legitimately made a nice long paper trail to your front door.
Od razu mi się przypomniało. Świetna muza swoją drogą, już teraz się tak nie nagrywa.
Ale cała wytatuowana, no to
A messy clean crew and leaving a nice long
No wiem.
może.
their door instead. <laughs> Okay, you have your board.
A już postanowiłem sobie, że zrobię sobie tatuaż hordy.
Good. Now you're ready to move on the
Nie mów.
No, zrobię sobie.
Go over it, study the plan,
Będziesz dziarę robił? O.
Tak jest.
tick it off the list.
A już zdecydowałeś gdzie?
No wiesz, to stary, to jest moje życie, no. Co?
This is just a
No,
Zdecydowałeś gdzie?
line.
na wewnętrznej stronie ramienia. Znaczy przedramienia, o tak.
You really remember that, huh?
A.
Oh. <laughs>
Hordy. Hordy, hordy.
And when you car, we'll come back here and talk bank jobs.
No. Tak jest.
Oj.
Bank jobs, bank jobs.
Oj.
Wiesz, to znaczy, to jest, generalnie to jest wygłup, ja nie traktuję tatuaży zbyt poważnie, ale wiesz, ja mam tam już trochę lat, nie? I wiem, co w moim życiu było ważne, nie? Przez bardzo długi czas. I...
Stand unions.
Okay.
Old ladies. The thing is,
Teraz będziemy co?
Muszę zapłacić wejściowe.
most people fall in love with
Ile?
Ale to nic, bo na jakimś ekranie muszę ukończyć wszystkie wymienione misje, zanim takie jakieś informacje dostaję.
politicians. Beginning, I want to be your asshole. I used to be a stuntman and TV actor.
Okej.
I cannot understand.
A, to pierwsza akcja we Fleeca, sprawdzenie, to żeśmy zrobili. Dobra, już teraz.
Tak, sprawdziliśmy teraz Kuruma.
I'm perfect for higher office. Listen,
Dobra. Musisz mi dać chwilę, bo gra mi pokazuje tutaj różne rzeczy w moim mieszkaniu.
Okej.
far too long.
Nie ma sprawy.
Extending a help.
I ja nawet się nie mam żadnej możliwości interakcji.
I will throttle the
Wszystkie dowody zostaną zniszczone po wykonaniu akcji.
Spokojnie.
Nie no, tak tylko ci mówię, żebyś wiedział, co się dzieje, że wiesz, że nie mam jakiejś zawieszki w sensie intelektualnym.
Paid for by Jock.
A mam do ciebie pytanie w takim wypadku, jeżeli będziesz dziarę robił, bo to pytanie się dobre pojawiło.
Mhm.
Będziesz robił, nagrywał to? Jak będą cię dziarować?
No? Tak.
O, to ja muszę zobaczyć.
Dobra. No. To znaczy, prawdę powiedziawszy, nie wpadłem na to, ale teraz jakby jak kiedyś żeś zapytał, to właściwie od razu mi się narzuciła ta odpowiedź, nie? No, dostałem jakąś kasę dodatkową, bo mam więcej.
O Boże. Kryzys wieku średniego. <laughs> To trzeba nie. Bez przesady.
Nie. What the fuck? Popatrz.
No i teraz ubranka sobie wybieramy.
Ale czemu takie ten... Za terrorystów się przebieramy?
Chodzi o maskę. Myk jest taki, z tego co czytałem i słyszałem, że czym dalej w grze robisz dalsze napady, jeżeli bez maski robisz, tym bardziej jesteś rozpoznawany i policja i cała reszta złoczyńców mogą do ciebie otworzyć ogień szybciej.
Aha. Kurde, ale odjazdowe są te maski bez kitu. Świetna jest ta z taśmy klejącej.
Taśma kręcąca jest dobra. Ja lubię te torby.
<laughs> To seto to oczywiście do torby ten... No fajne są też, to prawda. Ale mega fajne. Jestem pod wrażeniem.
To jest fajne, to się zgodzę.
Podobają mi się.
Styl masek, ja sobie wezmę buntownik, wezmę sobie swobodny.
Weźmiemy jakiś ciężki samochód?
Tak.
Buffalo mam chyba opancerzony. Już nie pamiętam te nazwy, ale Buffalo chyba mam dobrze zrobiony. To teraz to można nawet z tobą iść do łóżka z tą torbą na twarzy, to się nikt nie ten...
<laughs> Ta, torba na głowę i za ojczyznę.
Tak jest.
<laughs> A o!
Dobra, gdzie jest mój Buffalo? O, tu jest. Popatrz, jak to auto wygląda, kurde. Oj, tylko krótki mam krótkie spodenki, shit.
To naprawdę wyszło.
No nie czuję tego w krótkich spodenkach.
Can you hear me? I'll be here to talk you through all these jobs. Oh, what do we got here? Oh, yeah, the car. Okay. You're on the way to Del Perro. A Koreatown stick-up crew's been using a parking lot as a base for scores.
Okej. Ja ci zaznaczyłeś, okej.
They're into extortion, credit fraud, stolen cars, and some major robberies.
Mamy jedno życie na drużynę, czyli jak umrzemy raz i potem to koniec.
I'd expect them to be packing, and I expect them to be paranoid.
To nie umierajmy, to...
Come to think of it, you won't find a bulletproof car in the hands of anyone who doesn't have a healthy dose of paranoia. So be careful.
Ogólnie musimy ukraść samochód. W skrócie.
Okej, spoko, spoko, czyli kuloodporny, dobra. Kuruma. Ja właściwie szkoda, że nie można nazywać swoich samochodów, żeby można je było jakoś rozpoznać, bo te marki to... Ja na przykład...
Ale z tego co zauważyłem, tablicę rejestracyjną można zmienić na swój nick.
Mhm. No tak, tylko że nie możesz na przykład zamówić telefonem tego auta, bo nie widzisz tych tablic, nie?
A.
No ja bym chciał wiedzieć, które to auto, bo ja miałem na przykład dwa modele Buffalo i każdy miał coś innego, tam inaczej trochę wyglądał, na inne okazje był. O Jezu. Sorry, że zwolniłem, musiałem sobie w oku, coś mi wpadło.
Okej. Cholera. A to nazywanie by było dobre, no.
Almost there? But remember, you can do this however you like, as long as you're careful.
Okej.
If you're not careful, they'll clock you, and you won't get any choice how this is going down.
Na samej górze.
They're meant to be on the top level of this garage on the north side.
No, widzę, dbamy o samochód, nie chcemy porysować.
So, I see two ways of doing it.
Aha.
You go up the north ramps and hit them hard and quick.
Okej.
No nie chcemy, nie chcemy.
Go up the south ramps, get in position, and try to get the drop on them from cover. You can do it however you like, as long as you get it done.
Ze środka trochę mniej widać. Dobra. A, jeszcze wyżej trzeba wjechać.
Tak, na sam szczyt.
And oh yeah, we don't want anyone looking for you, so put on masks before saying hi.
Na sam szczyt, Boże, na same górne piętro.
Dali czadu z tym. Jadę pod prąd, mam nadzieję, że nic nie nadjedzie z naprzeciwka. Dali czadu z tym przygotowaniem do misji, podoba mi się to bardzo. Bardzo przyjemna rzecz. Ale to już, wiesz co, już dawno było potrzebne, żeby w GTA Online coś takiego robić bardziej...
Okej. Uważaj, Roki.
Czekaj, nie wysiadaj. Dobra, zrobimy to tak, tu trzeba wejść, nie?
Tak. Oni tam nie są przyjaźnie nastawieni.
Czekaj, masz kamizelkę?
Mam.
Okej, pancerz. Kurde.
Gotowy?
A, mam trzy na sobie zwykłe kamizelki. Nie wiem, co to znaczy, ale... Mam swój karabinek specjalny.
Okej.
Cholera, tośmy naprawdę kawał czasu nie grali.
Oj, tak. O nie! <laughs>
Gdzie tu się przyklejało do ściany?
R1.
Żyjesz?
Żyję, żyję. Maskę załóż, bo Boże, zapomniałem.
Mhm.
Prawy klawisz albo lewy klawisz tego.
Krzyżaka?
Krzyżaka.
Okej, dobra, to teraz nieważne. Oni już nas nie zdradzą, wiesz?
<laughs> Ale nie zaliczyło na misji. Cholera.
Czemu?
Samochód wybuchł.
No naprawdę?
No.
Nie, no piszę wszystko pozytywnie.
R2. Dwa szybkie powtórzenie.
Dobrze. Dobrze, no dobrze.
To przeze mnie. To przeze mnie.
A coś ty zrobił?
A rzuciłem C4 i wysadziłem samochód, ten wysadził drugi samochód.
Nie gadaj, Yuki, no nie gadaj.
Co?
Jesus! No dobrze, dobrze, spoko, spoko. Czekaj, niech sobie tą maskę założę. I to by było na tyle. Na dzisiaj na tym skończymy. Chociaż tak, w kolejnym odcinku zobaczycie dokończenie tego napadu. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Oceniajcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Pa, pa.
Grand Theft Auto 5.